Cześć, dzień dobry, jest 24 marca 2024 roku, ale my dzisiaj jesteśmy jeszcze tydzień opóźnieni z czytaniami, więc dzisiaj pochylimy się nad piątą niedzielą Wielkiego Postu, czyli 17 marca. Pierwsze czytanie było z Jeremiasza 31 o Nowym Przymierzu. Już mało co pamiętam przez tydzień. Czytanie z księgi proroka Jeremiasza. Pan mówi: oto nadchodzą dni, kiedy zawrę z domem Izraela i z domem Judy nowe przymierze. Nie takie jak przymierze, które zawierałem z ich przodkami, kiedy ująłem ich za rękę, by wyprowadzić z ziemi egipskiej. To moje przymierze złamali, mimo że byłem ich władcą, mówi Pan. Lecz takie będzie przymierze, jakie zawrę z domem Izraela po tych dniach, mówi Pan. Umieszczę swe prawo w głębi ich jestestwa i wypiszę na ich sercach. Będę im Bogiem, oni zaś będą mi ludem. I nie będą się musieli wzajemnie pouczać, mówiąc jeden do drugiego: poznajcie Pana. Wszyscy bowiem od najmniejszego do największego poznają mnie. Mówi Pan, ponieważ odpuszczę im występki, a o grzechach ich nie będę już wspominał. Oto Słowo Boże. Tak, i teraz idziemy do drugiego czytania z listu do Hebrajczyków. Chrystus stał się sprawcą zbawienia wiecznego. Czytanie z listu do Hebrajczyków. Bracia, Chrystus z głośnym wołaniem i płaczem za swych dni doczesnych zanosił gorące prośby i błagania do tego, który mógł go wybawić od śmierci i został wysłuchany dzięki swej uległości. I chociaż był synem, nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał. A gdy wszystko wykonał, stał się sprawcą zbawienia wiecznego dla wszystkich, którzy go słuchają. Oto Słowo Boże. Tak, to już pamiętam. Teraz sobie już przypomniałem. Tydzień czasu. Ewangelia z Jana. Ziarno, które wpadłszy w ziemię, obumrze i przynosi plon obfity.
Słowa Ewangelii według świętego Jana. Wśród tych, którzy przybyli, aby oddać pokłon Bogu w czasie święta, byli też niektórzy Grecy. Oni więc przystąpili do Filipa, pochodzącego z Betsaidy Galilejskiej, i prosili go, mówiąc: Panie, chcemy ujrzeć Jezusa. Filip poszedł i powiedział Andrzejowi. Z kolei Andrzej i Filip poszli i powiedzieli Jezusowi. A Jezus dał im taką odpowiedź. Nadeszła godzina, aby został otoczony chwałą Syn Człowieczy. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię, nie obumrze, zostanie samo jedno, ale jeśli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto kocha swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Kto zaś chciałby mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A jeśli ktoś mi służy, uczci go mój Ojciec. Teraz dusza moja doznała lęku i cóż mam powiedzieć? Ojcze, wybaw mnie od tej godziny. Ależ właśnie dlatego przyszedłem na tę godzinę. Ojcze, wsław imię Twoje. Wtem rozległ się głos z nieba. Już wsławiłem i jeszcze wsławię. Stojący tłum to usłyszał i mówi: zagrzmiało. Inni mówili: anioł przemówił do niego. Na to Jezus rzekł: głos ten rozległ się nie ze względu na mnie, ale ze względu na was. Teraz odbywa się sąd nad tym światem. Teraz władca tego świata zostanie wyrzucony precz. A ja, gdy zostanę nad ziemię wywyższony, przyciągnę wszystkich do siebie. To mówił, oznaczając, jaką śmiercią miał umrzeć. Oto słowo Pańskie. No tak, już sobie przypomniałem to słowo. No praktycznie już od Jeremiasza jest mówione o Jezusie, który o nowym przymierzu. Jakie ono będzie. No, że będzie to przymierze, gdzie Pan umieści prawo w głębi serca człowieka. Bo to prawo, jakie zostało zawarte w Starym Testamencie, Było takim prawem, które było tą literą, którą było ich wymaganiami jakimiś. Dlatego, że no ludzie myśleli, że są w stanie to prawo zachować, że są w stanie to przymierze wypełnić. No i Pan Bóg to prawo im dał nie dlatego właśnie, żeby oni je wypełnili, tylko dlatego, żeby się mogli przekonać, że nie są w stanie tego prawa wypełnić. Dopiero kiedy to prawo będzie wyryte w sercu człowieka, dopiero w stanie jest on go wypełnić, to prawo. I co ciekawe, jest tu też o tym, że odpuści występki, a o grzechach nie będzie wspominał. I tutaj mi się przypomina to, bo trochę o księdze Jozuego ostatnio słuchałem. Czekaj, co ja miałem powiedzieć? Jejku, miałem myśl, która mi uciekła. A, właśnie, że mieli spalić to, co się tam dzieje, spalić to, co było w ziemi Kanaan. I niczego sobie nie zabierać stamtąd. Bo tam spłonęło wszystko, co było jakby złe, słabe, czyli tam, wiadomo, no, cały dobytek i tak dalej, on spłonął. To, co zostało, to były skarby, czyli jakieś tam złoto, kamienie szlachetne i tak dalej. Monety, wszystko, co było cenne, jakieś tam szlachetne, to zostało. I tak samo na sądzie będzie, gdzie nas to, co złe w nas, to spłonie po prostu, mówiąc krótko. A to, co szlachetne, zostanie, to, co szlachetne zostanie dla Pana Boga, nie? I On to będzie widział. I to niepamiętanie o występkach to będzie właśnie to, że Jezus na przykład zabrał nam grzechy, tak? Usunął przez swoją ofiarę. I to, z czym my walczymy tak naprawdę przez całe życie, te zmagania, to jest pewien rodzaj ogień, który właśnie ma wypalać. Jest w innej troszkę skali, znaczy zupełnie w innej skali niż to, co będzie. No właśnie w czyśćcu prawdopodobnie, nie wiem dokładnie, ale tak to chyba wygląda. I tu o tych błaganiach Jezusa w Hebrajczyków.
Miał błagania. Kurde, no musiał. Wznosił błagania do Boga, żeby go wybawił od śmierci. I został wysłuchany. I tak dokładnie tak należy rozumieć nasze prośby o wybaw nas, Panie, od śmierci. Nie od tej doczesnej, która gdzieś tam tak czy siak nas spotka, tylko wybawić od tej śmierci wiecznej, żebyśmy byli w stanie podjąć dobre decyzje wtedy, kiedy Go poznamy w pełni, tak? Bo oczywiście im Go bardziej poznajemy tutaj już na ziemi, to jesteśmy jakby, tak mi się wydaje, że im bardziej tu jesteśmy świadomi, tym bardziej od nas wymagają. Czyli jakieś takie działania perfidne przeciw Duchowi Świętemu, czyli znam Pana Boga, doświadczyłem Go, ale buntuję się mimo wszystko po prostu dla własnej jakiejś tam doczesnej. To też może mieć wpływ, ale to jest jeszcze takie nie bardzo pewne, tak? To znaczy niepewne w tym sensie, że nie możemy z całą pewnością powiedzieć, że tak będzie, bo to nasze jakieś tam doświadczenie nie jest takie jakby pewne. To znaczy, jak widzimy kogoś na żywo, twarzą w twarz, to wiemy, że on jest przed nami, tak? Natomiast z Panem Bogiem jest tak, że my Go doświadczamy w jakichś intuicjach, w takich nie do końca pewnościach. Więc możemy mieć jeszcze wątpliwości, czy rzeczywiście Go poznajemy. Natomiast tam już nie będzie wątpliwości, więc tu jeszcze może ktoś się tam wyłamać jakoś, ale w momencie, kiedy to spotkanie nastąpi takie bezpośrednie, no to już nie będzie. No będzie po prostu trzeba podjąć decyzję, czy idę za Jezusem, czy nie. W ciągu życia tego doczesnego możemy sobie jeszcze, aczkolwiek lepiej dla nas, gdy nie. Bo wspaniała jest droga za Panem Jezusem, tylko my tego nie możemy nie mieć czasami świadomości tej. Dobra. Wśród tych, którzy przybyli w czasie, byli Grecy. A to jest fajny fragment, bo Ci Grecy to mi się kojarzą z tymi filozofami, którzy za pomocą rozumu próbowali dojść prawdy o absolucie, właśnie o Bogu. Często właśnie krytykowali ten panteon greckich bóstw, chociażby Sokrates, czy potem stoicy. No po prostu kombinowali po swojemu, nie? To znaczy kombinowali. No mieli pewnie dostali światło jakieś, bo nie sądzę, żeby sami z siebie takie rzeczy wymyślali, co Sokrates na przykład. Potem Platon. No to były jakieś takie szczątkowe objawienia. Czym jest świat, jak jest życie. No i oni za pomocą rozumu próbowali dojść do tego, jak wygląda, jaka jest istota, jak wygląda po prostu Bóg, jaki jest. No i już widzieli zgrzyty, że grecka ta mitologia, jak my ją teraz określamy, jest po prostu, nie trzyma się kupy. Jest po prostu wymysłem ludzkim. No i ci Grecy przychodzą do Jezusa już nie po uzdrowienie, tak jak to wcześniej ci wszyscy ludzie chodzili po uzdrowienie. To jest już Jan 12, więc to jest już ostatnie, no bo u Jana prawie pół Ewangelii jest o tym ostatnim tygodniu Jezusa. I chcemy ujrzeć Jezusa. No i Filip, Andrzej zaprowadzają ich do Jezusa. I tak samo jest też z nami. Zawsze ktoś nas zaprowadzi do Jezusa. Sami bezpośrednio bardzo ciężko, bardzo rzadko. Zawsze są ludzie, którzy nas w jakiś sposób do tego pchną, poprowadzą. No i o tym wpadaniu w ziemię, o obumrze, o obumieraniu tego ziarna i o miłowaniu swojego życia. No właśnie. To nasze przywiązanie do naszego życia jest takim trochę problemem, bo my dopóki nie odpuścimy, to będziemy się miotać, szarpać z tym życiem. W momencie, kiedy odpuścimy, uświadomimy sobie, że jesteśmy tu tylko wygnańcami, tak naprawdę naszym domem jest niebo i będziemy w tym życiu uporczywie próbować z niego wyciągnąć jak cytrynę, no to będziemy się z tym szarpać, niestety.
A jeżeli nie będziemy kochać swojego życia, to znaczy będziemy mieć tą świadomość, że to nie jest to, że to jest tylko pewien etap, to i to życie nabierze smaku, bo ono się jakby włączy w ten element tego życia wiecznego, będzie tym życiem wiecznym już tu na ziemi. To, co czytaliśmy chyba w tamtą, czyli w czwartą, że Królestwo Boże już może być tu na ziemi. Możemy go doświadczyć, ale pod warunkiem, że znienawidzimy to życie. To znaczy, no, oczywiście to jest też hiperbola w pewnym sensie, że mamy to życie nienawidzić, ale po prostu musimy go traktować jako etap, tak jest. Na luzie, w pewnym sensie oczywiście. Doznała lęku. Jezus tu mówi o tym, że jego dusza doznała lęku i nasze lęki, bo on też dostał lęk. On miał wszystko to, co my, włącznie z lękiem. Mimo że wiedział, że miał bezpośrednią relację, przecież rozmawiał. Jego modlitwa była na zupełnie innym poziomie niż nasza. A jednak mimo wszystko ten lęk miał. Więc to nam daje też taką jakby wolność od tego, żeby się tym lękiem przejmować, tak? Mam lęk. Okej, stwierdzam, że mam lęk. Zaakceptować. I to nam jest w stanie dać ten pokój. O tym wsław imię Twoje. Wsławił imię Bóg swoje i jeszcze wsławi. Tłum usłyszał to jako zagrzmienie. I tutaj Jezus rzekł, ten głos rozległ się nie ze względu na mnie, czyli nie ze względu na to, że Jezus tego potrzebował w jakiś sposób, tylko że ten lud tego potrzebował. Lud potrzebował, żeby uwierzyć tak naprawdę. Sąd nad tym światem się odbywa. Władca tego świata zostaje wyrzucony precz. I Jezus, gdy zostanie wywyższony, czyli jak pozostanie ukrzyżowany, przyciągnie wszystkich do siebie. I rzeczywiście właśnie to wywyższenie Jezusa przyciąga nas do Niego, ale też i pokazuje, że też Jeżeli w tym krzyżu jakby będziemy Mu towarzyszyć, to znaczy przyjmiemy nasze krzyże. To jest temat też rozległy o tym przyjmowaniu krzyża swojego, dlatego że właśnie w doświadczeniu krzyża można poznać Jezusa, można poznać Pana Boga. Najlepiej. I właściwie, no nie wiem, czy można inaczej. Dlatego, że inaczej to my mamy takie radosne chrześcijaństwo, które jest w pewnym sensie fajne, bo sobie możemy pośpiewać, możemy uwielbiać, możemy poczuć, doświadczyć miłości we wspólnocie czy w naszym środowisku, kiedy to Królestwo Boże możemy go doświadczyć we wspólnocie właśnie, w miłości. Ale to jeszcze nie jest to. To mimo wszystko nie jest bezpośrednie doświadczenie miłości Jezusa, który nas podnosi na tym krzyżu razem, tak jakby idzie z nami w górę, nie? Z naszego upadku. Nie wiem, jak to wytłumaczyć inaczej, ale po prostu mówię tak, jak to czuję, nie? I może to moje słowo nie jest jakby do końca takie zrozumiałe, nie? Dla kogoś, kto tego nie doświadczył, ale ktoś, kto tego doświadczył, od razu zrozumiał, o co mi chodzi. Bo właśnie w tym cierpieniu, jakie nas dotyka, mamy możliwość dotknięcia tego dotknięcia Boga. Co nawet usłyszałem od osób, które właśnie są ateistami, powiedzmy, Joanna Gierszewska, aktorka, która mówiła właśnie o tym, jak cierpiała w chorobie swojej. O, i ona jest osobą niewierzącą, przynajmniej tak mi się wydaje, z tego co pamiętam. I ona mówi, że jeżeli mogłaby to doświadczenie, które wtedy miała, kiedy ona właśnie po walce z chorobą odpuściła, mówi, co będzie, dobra, i tak jakby przestała się szarpać. Wtedy doświadczyła właśnie tego przytulenia od strony Pana Boga. I właśnie to jest chyba wspólne właśnie w doświadczeniu krzyża, kiedy przyjmiemy ten krzyż. Powiemy sobie, dobra, niech się pełni Twoja wola. To wtedy On przychodzi i On wtedy cię utula dosłownie. I no mówię, jeżeli ateistka takie rzeczy mówi, to znaczy, że wiesz, Pan Bóg przychodzi do każdego, nie? Do każdego z nas. I po to, żeby nas dotknąć, po to, żeby nam pokazać swoją wielką miłość do nas. Dobra, bo się rozgadałem za długo, 21 minut. Dobra, kończę na dzisiaj z Panem Bogiem. Cześć.